Słuchajcie, dzisiaj tak na szybko pokażę Wam, o co chodzi z manetką w Ruptor R1. Czasami zdarzy się, że ona tutaj chodzi bez żadnego oporu, nie możecie dodać gazu. Rozkręcacie sobie trzy śrubki krzyżakowe i tutaj macie manetkę. Imbusikiem, czwóreczką tą śrubkę sobie dokręcacie, oczywiście z umiarem, z wyczuciem. Po tym zabiegu normalnie manetka już będzie Wam chodziła. Pamiętajcie, żeby tutaj za bardzo nie grzebać. Jeżeli Wy tego nie potraficie, poproście kogoś na przykład dorosłego, jeżeli nie jesteście w stanie tego zrobić. I po tym zabiegu pamiętajcie, tutaj są oznaczenia, jak wpiąć. Tu są delikatne piny, żeby tego nie pouszkadzać. Wpinamy i manetka już będzie działała. Ja ją obracam. No i oczywiście testuję. Pozdrawiam. Aha, no i oczywiście wszystko robicie na wyłączonej hulajnodze.